Like a Hellcat.
Siema, z tej strony Stevie, to jest kolejny odcinek z Brawl Stars na moim kanale. Jak pewnie tutaj widzicie, siedzi koło mnie Szymek Skiller, ale to nie wszystko. Po, y, możesz się już odezwać.
Siemano!
I dzisiaj sobie tak po prostu będziemy ze sobą rozmawiać, grać. I jak myślisz, Szymek, będzie nam dobrze szło?
No.
Mm. I może wodzić troszeczkę <laughs> moją obietnicę ludziska, ponieważ wczoraj otworzyłem skrzynkę i patrzcie, co dropnął.
Dobra. My...
Frank mi dropnął, ludziska.
Dzięki mojemu Franku dropnął.
O, obydwaj Franki tańczą.
Ty, ty, ty. Dobra, my tu sobie zagramy.
<laughs> Impreza Franków, dyn, dyn, dyn. Dobra, wybierz sobie zadymia. Ach, no tak, zapomniałem, ja nie mogę dać.
Sobie wezmę El Primo.
El Primo! Serio masz El Primo na dwudziestej randze?
No.
Ha, kozak. Dobra.
Kozak, nie?
No.
Bo wie, wiecie co, widzowie? My się tutaj poznaliśmy prze, przez grę.
No, to jest LOL.
To jest X D.
No, rozwalasz tam, tą, ja, rozwalasz tamtą, ja... Pomóż mi. Ty jesteś na blisko, pomóż mi.
Dobra, my tutaj będziemy musieli yy, zabić, yy, zabić tutaj ten teamek.
Patrz, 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 mam ulta. Walnę ultem.
Jak widzicie, on ma ulta.
Pyk.
Dobra, ta już zabita. Ta już jest zabita. Chodź tu, szelk, sza, szalik, tak jak mówi, tak jak mówisz.
Uważaj, ma ulta.
O nie, ona ma ulta.
A w sumie ja się nie boję szalików. Albo się boję.
Musimy go dogonić. Szalika. O nie.
Mm. Ej, ona nie reaguje.
Nita.
Nie, reaguje.
Żyje.
Pam. Patrz, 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 zamkniemy ją. I dawaj na Nitę.
Na Nitę będzie easy.
Kurczę, nie zauważyłem tego Colta. Spox mam ulta. Ty też masz ulta. Colt zmarnował swojego ulta. No bo widzisz, Kolci sławy takie są. Marnują swoje ulty.
No. No wiecie, jak tam Kolcisławy, nie? Widzowie.
Patrz, wchodzę do krzaków, tu gdzieś jest. Patrz teraz. Pam! Nie, zmarnowałam ulta. I teraz uciekaj lepiej stąd, bo mnie nie ma.
Dobra, teraz idziemy zabić Nitę, a on X D, jak on zginął.
Zginąłem. I oczywiście jak się wam film spodobał, chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę. Kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj, zamieńcie go na szary, aby dostawać. I obok niego dzwoneczek, aby dostawać wszystkie powiadomienia. Mm, a ty jednak już nie grasz.
No.
<laughs> Dobra.
Dobra, lep... subskrybujcie jego kanał, bo ja też jestem za tym.
<laughs> Brawo!
Zmieniłeś sobie postać?
Nie.
No to czemu dałeś wyjście? Myślałam, że chcesz sobie postać zmienić.
Aha. A nie widziałem, że było za gry ponownie.
Piszcie też w komentarzu, czy macie właściwie Franka, albo czy macie tego ośmiobitowca. Jestem ciekawy, bo ja oczywiście z Szymkiem nagram odcinek, że dobijam ośmiobitowca. Oczywiście z tobą.
No i w tej chwili, kiedy my go razem zostawimy, jak ja będę miał szybciej go dobitego przed tym, to zostawię i nie będę w ogóle grał i będę czekał, kiedy ty dobijesz.
Spoks. Widzicie, jaki dobry człowiek? Ej, patrz, patrz. Leon się kapnął, że tu jesteśmy, a... Ale cwań, czekaj. Ty jesteś na blisko, to... A nie, w sumie ja też jestem.
Szalik na Star Powerze. Ja tego bóla nie widziałem. Uciekaj. Dwa, Dwa Leony.
Nie, nie, kampię się, spoko, spoko, luz. Kampię się. Teraz się nie kampię.
Leon.
Nie, Leon jest niewidzialny! Ja uciekam lepiej stąd.
Gdzie on jest? Gdzie? Gdzie? Nikt nie widział.
Nie, już stracił swoją niewidzialność chyba. Dwa bóly. Jeszcze tutaj jedna postać się zrespiła. No brawo jestem. Co to?
Serio, na Star Powerze szalik.
Ja mam przechlapane.
Kolcisław mnie zabił.
A ja mam przechlapane.
<laughs> Nie Kolcisław zabił.
Widzisz, Kolcisławy są takie, ten.
No.
One chcą tylko więcej i więcej Kolcisławów. Ja sobie to tak wymyśliłem, że Kolcisławy chcą tylko więcej i więcej Kolcisławów. Nie może znowu zginąłeś. A ja miałem użyć ulta! Tylko to jest niefajne, że jak Frank używa ulta, to oni go mogą zestrzelić.
A... Sorry.
Dobra, nieważne, gramy.
Zmieniam sobie postać.
Weź się na kogoś strzelającego, a nie łapkami walącego.
Carl is mine.
Okej. To teraz się nie nazywa Szymek. Jesteś Karl.
Jestem Karlem, jestem
Mamy, mamy Karla w prawdziwym życiu, ludziska. Ja nie wiem.
autem jestem.
Ferrari?
No.
No.
Raczej nie, Lamborghini.
Dobra, ścigamy się. Yy. No, cześć, stój, stój, stój! Stój, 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 stój!
Mm, ja tu samochodzik mam.
Trzy, cztery. Yy. Dawaj go.
Ściga... Teraz musimy go zabić.
Nie zabijemy go.
Koniec.
Ma swojego głupiego ult.
My go zabij. A Dynamike. Dynamike go zabije.
Wow, góra!
On mi ulta zniszczył.
Co to było?
<laughs> Nie wiem.
Jezus, on mnie zaatakował, a później...
I mi ulta zepsuł, ja chciałem ulta użyć.
Cześć, zobaczmy, jakie masz postacie. Weź sobie... E, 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 Shelly. Rose, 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 bo masz Rose, to sobie ją weź. My name, take care in his way.
No, wiecie.
Co tam gada Rosa?
My tu bardziej, bardzo razem lubimy nagrywać odcinki.
No, chyba cały czas można powiedzieć, że z tobą prawie <laughs> nagrywam.
No i co?
Spróbujemy też razem z innej gry nagrać. Piszcie w komentarzach, jakiej byście chcieli, to oczywiście nagramy.
A z jakiej? Na przykład
Duchy Bobo.
Minecrafta.
Oh my god, mógłby być spoko! Spoko! Spoko!
Ja, ja, ma, ja, mam, ja mam PlayStation, to, ale to szkoda, że nic nie masz.
A u mnie za niedługo wchodzi seria Minecraftowa, to byśmy mogli razem grać.
Ała.
Członku drużyny, wróć! Widzicie, członki drużyny umierają.
A na, a na czym ty grasz w Minecrafta?
U mnie za niedługo ta seria wchodzi. Czekaj, ja tu... Wiedziałem, że tu jesteś. I c- no i co, no i co? Ty! Spróbuję zabić? Nie! Nie, zmarnowałem swojego ulta, ty lepiej uciekaj, bo zaraz zginiesz. A przecież oni cię zaraz zamkną i ja się nie odrodzę. What the hell? <laughs> Widzieliście to za tę akcję łapka w górę.
Wow.
<laughs> Ja myślałem, że ty zginiesz.
Ja też, ja od razu myślałem, że ja zginę.
<laughs> Bo cię tak wziął i... Ja cię kręcę.
Siema, Rosa.
Hurra! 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 Zginę zaraz. Logiczne. Help me!
Help me! Jesteśmy zgubieni.
Ty jesteś! Ale tutaj sprawdzam każdy krzaczek, bo na rada. Każdy krzaczek jest mordercą.
Help me. Help me. Help me, Szalik.
Co?
Nie wiem, co to było.
Dobra, ja mam trzy plus, a ty ile?
Eee, zero.
Uwaga, mamy cztery tysiące pięćset czterdzieści osiem puchów. My, ja, ja już jestem gotowy.
Ja cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt dwa.
A którą ty masz rangę na tym, na y, Franku?
siedemnaście.
Spok. Kto ma Franka, pisze w komentarzu jego rangę.
No, on jest tak dobry.
A ja oczywiście przylepię serduszko.
No właśnie. My, ja te, my tutaj rozwalamy sobie skrzynki.
No nie, Piperka. Help me! No nie, jeszcze Kolcisław. To...
Pomagam ci, daję, daję ci percubsy.
No dzięki! Które zaraz stracę. Dobra, szybko. I teraz kampimy się. Widziałeś, jak ci pomogło. I ja stąd zwiewam. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma, powiedziałam. Kampię się.
Tak cię widzieli.
Help me! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teammate, wróć! Wrócisz? Jest! Dawaj ich, dawaj ich! Kamp się, kamp.
What?
Nie mów, że dopiero...
What? Oni mieli po pięć.
Spoko, spoko. I co, teammate wrócił już ci?
What? What, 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 what?
Już ci niedobrze, bo... Ej, blokujemy go.
Chodź tu, Kolcisław. Nawet nie zdążył ulta użyć.
Ładnie.
Tylko dwa strzały zrobił ultem.
No wiem, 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 bo prawie oberwałem. No Kocisławie. Widzisz, że one chcą tylko więcej i więcej Kocisławów. Wow! Piperka cię zaraz zabije, wiesz o tym. Juhu! Brawo dla Szymeksa.
Ja wszystkich robię. <laughs> On też.
<laughs> No. Dawaj, jedziemy dalej. Bo nam, bo nam ładnie idzie to.
Zagraj ponownie X D.
Co?
Pierwszy raz nacisnąłem zagraj ponownie X D.
Juhu! Brawo. Piszcie też w komentarzu, czy chcecie więcej takich głosowych odcinków z widzami, co nie?
Jej. No.
Tyk, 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 pyk. Misja wykonana! Mission failed. Albo nie. Ło, jesteśmy bogaci. Dawaj szybko to, dawaj szybko to. I nas już tu nie ma. Wynosimy się stąd.
Piper, dwie Piperki, help me, help me,
Ej, to jest ten taki fajny mem. Znasz taki mem? Help me! Help!
help me. Znam ten mem.
A ja się kampię.
Ratunku.
Patrz, patrz. Ale ja się boję. O! Ale mnie przejrzeli.
I oni za plecy zabrali.
Help me! Teammate, wróć!
Dzień dobry. Dzień dobry, mam więcej.
Widzicie? Umiał się normalnie przywitać. Nie to co ból z ostatniego odcinka.
Ło!
Sorka jak zginę, choć wiem, że nie zginę. Boję się, że zginę. Ja cię, to jest wkurzające, jak oni ci z krzaków wychodzą, co nie?
No dobra, to ja sobie znajdę postać.
Ty, <laughs> mój kolega gra.
Czyli?
Mój kolega, yy, mój kolega taki shop pracz gra z klasy.
To zaproś go, będziemy razem wszyscy grać.
Ale ja nie dam rady, nie możesz wysłać prośbie dołączenia w twojej drużynie, jest za mało miejsca.
To włącz piłkę nożną albo coś.
A, no tak, zbiorę klejnotów i teraz... Czekaj, ej, jestem ciekawy, czy teraz ten... E, uda się nam go ten. E, w menu zaprasza. Daję. Ej.
A ile on ma pucharów?
pięć tysięcy sześćset czterdzieści dwa.
To zaproś jeszcze raz.
Spróbujemy. Najwyżej chyba będzie on offline.
Dobra.
Nie, poczekajmy chwilę.
Próbuj.
Dobra, może uwidzimy się, jak już może nam się uda go jakoś zaprosić, albo wiecie. No i jednak nam się go nie udało, bo okazało się, że był offline. Dobra, my gramy gra w parze. To ostatnie dwie rundki albo ostatnia rundka, bo to już... Uuu, trzynaście minut.
Colt.
Kolcisław!
Jestem Kolcisławem.
Lol, ale to była ta dobra akcja z tym bólem, że on cię tam popchnął prawie na sam, na sam środek strefy. Nie, nie na sam środek, tylko na sam koniec prawie mapy, tam gdzie była strefa.
Ale on mnie popchnął, a ja jakbym nie włączył ulta, to by było po mnie.
Wiem, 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 bo ult cię tak bardziej mocno nie bije. No, no, i co, zaczynasz?
No.
Nabić ci guza? No nabić ci guza. Oni mi prędzej nabiją guza.
Krucisław! Ty, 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 ty.
Patrz, patrz, patrz. Patrz, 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 wchodzę teraz tu. Wow. Członku drużyny! <laughs> Nie opuszczaj mnie!
No.
Piu! Uwaga.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Piu! Help! What the hell? What the
Kolcisław, szybko robię.
Help me! Mam ulta, zwiewaj!
Nie, bo ten... Ta... On do mnie podejdzie.
Dobra, daj wyjście już. No to co? Myślę, że wam się odcineczek spodobał. Bardzo bym chciał, żebyście pod tym odcinkiem zostawili ponad dziesięć łapek w górę. No to co, widzimy się w kolejnym odcinku.
Pa, pa.
Cześć i chcesz się pożegnać, Szymek?
Tak, pa, pa.
Pa, pa.